W mieście Stara Wieś mężczyzna strzelał z karabinu do żywych celów, jeśli wiecie, co mam na myśli. W tę sprawę zaangażowano już drony, helikoptery, dwustu policjantów, a nawet specjalną grupę antyterrorystyczną. Kilka dni temu mężczyzna wtargnął do jednego z domów i młoda para nie przeżyła tego, jeśli rozumiecie, o co chodzi. A siedemdziesięciotrzyletnia kobieta wciąż walczy o życie w szpitalu. Mężczyzna otworzył ogień, a wszystko to zostało zarejestrowane przez kamery, jednak do tej pory nie udało się go znaleźć, ponieważ po tym, co zrobił, uciekł niebieskim Audi A cztery. Niedawno pojawiła się również informacja, że w nocy, po tym jak to wszystko zrobił, wrócił do tego domu i strzelał do policjantów. Ale najbardziej zadziwiające jest to, że nawet po tym wszystkim wciąż nie udało się go zatrzymać i nadal jest poszukiwany. Mężczyzna, który to wszystko zrobił, ma pięćdziesiąt trzy lata i dlaczego to zrobił, na tę chwilę pozostaje nieznane. Jak już wspomniałem, w operacji jego zatrzymania bierze udział ponad dwustu policjantów, specjalne drony i helikoptery, a także specjalna grupa antyterrorystyczna. I mimo tego wszystkiego wciąż pozostaje na wolności i udaje mu się ukrywać. I to pomimo faktu, że wszystko, co robił, zostało zarejestrowane przez kamery monitoringu. Nie mogę tutaj pokazać nagrania, na którym strzela, ukrywa się i jest ścigany. Sami rozumiecie, z jakiego powodu. Jeśli chcecie je zobaczyć, możecie znaleźć link w moim profilu. To dosłownie jak G T A w prawdziwym życiu. Tyle że cena tego G T A to niestety ludzkie życie.